Okres pisowski temu nie sprzyjał, ale w okresie platformerskim ja sam osobiście jako przedstawiciel inicjatywy ustawodawczej składałem w Sejmie projekty poselskie dotyczące właśnie i związków partnerskich, i nawet małżeństw.
Mhm.
Później w roku 2011 nawet te projekty były dwa, bo jeden złożyłem ja, a drugi Robert Biedroń. No to będę mój wychowanek przecież polityczny i dobrze mu idzie, tak.
I dobrze mu idzie, i dobrze mu idzie politycznie.
I to było, my nawet zintegrowaliśmy te dwa projekty, później był jeden, ale też nie wyszło, bo zabrakło większości. No.
Mhm.
Po prostu pamiętajmy, że Sejm jest jakimś tam odzwierciedleniem również mentalności społeczeństwa.
Mhm. Czy myśli pan, że obecne projekty i propozycje mają szansę przejścia w jakikolwiek sposób?
Nie. Uważam, że dzisiejszy parlament też nie ma szans, a to z prostego powodu. No, PSL jest ugruntowany na wsi.
Mhm.
Pomimo wielu lat namawiania przeze mnie kolejnych szefów PSL-u, żeby oni się otworzyli na miasto i stali się taką nowoczesną miejską też chadecją, a przypomnę, że chadecja chociażby niemiecka, czyli CDU, poparło związki partnerskie, to PSL cały czas zerka w stronę tych proboszczów i nie chce zgodzić się na takie liberalne, wolnościowe projekty.
Mhm. Mhm. Mhm.